Jak wbić wysoki poziom na trybie rankingowym w Brawl Stars? Zacznijmy od tego, że podstawą do wbicia wysokiej rangi jest granie postaciami, które aktualnie są najmocniejsze. Należą do nich m.in. Charlie, Pearl oraz Leon. Pamiętajcie także, by w pierwszej kolejności wybierać postacie, na których macie 11 level oraz Hypercharge, gdyż nawet taka bezużyteczna postać jak Ash na 11 levelu będzie lepsza od takiej Rosy z dziewiątą mocą. Kolejnym istotnym elementem jest granie z drużyną, ponieważ jak wszyscy dobrze wiemy, randomy bardziej utrudniają grę niż nam pomagają. Jeśli jednak nie masz z kim zagrać, to możesz znaleźć drużynę w komentarzach. Napisz „szukam drużyny” i ile masz pucharków. Aby wbić wysoki poziom, należy także zwracać uwagę na wylosowaną modyfikację. Na przykład na szybkim ogniu idealnie sprawdzi się